Witajcie serdecznie na moim kanale. Na dzisiejszy odcinek zakupiłam trzy zdrapeczki, w sumie za dwadzieścia pięć złotych. I mamy magnetyczną piątkę, Big siedem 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 i pisankę. Może zaczniemy od pisaneczki. I tutaj trzeba znaleźć motylka w bonusie i wygrywamy dwadzieścia pięć, ewentualnie trzy równe symbole i wtedy się przypisaną wygraną wygrywa. No niestety tu jest garnek, a tu jest parasol. No niestety liść, marchewka, biedronka, liść, no niestety, mazurek, kurczaczek. O, no nic z tego, to jest pustaczek. Tak, H P G. To teraz weźmiemy może tą żółtą magnetyczną piąteczkę. I tutaj trzeba poszukać piątki czarnej, ewentualnie niebieskiej. Ta niebieska nam podwaja wygraną. I szukamy piąteczki. A mamy cztery, cztery, siedem, trzy, jeden, siedem, dwa, trzy, dziewięć, dwa, ósemka, dwójka, dziewiąteczka, jedyneczki, a gdzie piąteczki nie ma. Pustaczek. No niestety, mówię, wezmę coś innego, a tu, ale jeszcze może ma, y, Big siedem, siedem nam coś pokaże, jakąś siódemkę. I tutaj w zależności ile siódemek odnajdziemy, to tyle razy mnożymy tą wygraną. Na razie nie mamy siódemeczki. Safe, gwiazda, pik, ananas, diamenty, jabłuszko, koniczynka. No nie ma siódemeczki, korona, bank. No z drugiej strony moneta, korona, złoto, truskawka, serducho. No gdzie siódemeczki? No nawet jednej nie dadzą. No to jest, no ostatni rząd nie ma. No niestety, no niestety mamy ten. Ale mam jeszcze jedną pisaneczkę i może jeszcze tą pisaneczkę zdrapiemy. No i tutaj szukamy motylka, którego nie ma. A tu trzy. Mamy dwa. Mamy. Oj, super. Parasolki też.
Wiśnie nie, bo było za dużo. Kurczaczki też nie. Wiaderka nie. Mazurek nie. I kwiatek też dał. No super. To sprawdźmy. Piątka, piątka i piątka. piętnaście złotych. No to dobrze. Na zakupione zdrapeczki w sumie teraz, bo dołożyłam tą jedną za trzydzieści złotych, wygraliśmy połowę, piętnaście złotych. I dała nam właśnie ta pisaneczka ostatnia. Dała nam piętnaście złotych. No dziękuję ślicznie za oglądanie. Zapraszam na kolejne moje nagrania i serdecznie wszystkich pozdrawiam. Pa!